Leśniczówka Pranie została zbudowana z czerwonej cegły nad brzegiem Jeziora Nidzickiego w 1880 roku. W Leśniczówce znajduje się muzeum poświęcone Konstantynowi Ildefonsowi Gałczyńskiemu, który dla pokolenia związanego ze Studenckim Teatrem Satyryków był kultowym poetą. Muzeum zostało otwarte w 1965 roku. Konstanty Gałczyński w Leśniczówce Pranie przebywał z przerwami od lipca 1950 roku do listopada 1953 roku. Pierwszy raz pojawił się w Praniu, przypływając łodzią. Pragnął uciec od ludzi, ponieważ dokuczała mu podejrzliwość władzy ludowej. Na terenie leśniczówki znajduje się scena, na której często w czasie wakacji odbywają się koncerty. Jezioro Nidzickie nadaje wielkiego uroku leśniczówce, czyniąc ją jeszcze piękniejszą. Więcej informacji o muzeum możecie przeczytać w linku, który zamieszczam w opisie.